Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego, dwunasta trzydzieści dwa et opublikowano, czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, siedemnasta czterdzieści pięć et. Kluczyki samochodowe są umieszczone wewnątrz elementu elektrycznego, zwanego wyłącznikiem zapłonu, który składa się z cylindra zamka. To tam wkłada się kluczyk samochodowy i powinno być możliwe jego wyjęcie bez problemu. Mogą jednak wystąpić usterki. Oto kilka powodów, dla których kluczyki blokują się w stacyjce samochodu. Ważne jest, aby zapoznać się z tymi wskazówkami i wyjąć kluczyk z wyłącznika bez uszkadzania zamka lub mechanizmu. Dlaczego kluczyk samochodowy blokuje się w przełączniku? jeden. Zgięty lub zużyty kluczyk dwa. Zablokowana kierownica trzy. Zacięty cylinder zapłonu cztery. Nieprawidłowo ustawiony bieg jeden. Ładowanie akumulatora samochodowego dwa. Dźwignia zmiany biegów nie znajduje się w położeniu parkowania trzy. Odblokowanie kierownicy cztery. Smarowanie przełącznika. Sprawdź dźwignię zmiany biegów. Obrócić kierownicę. Sprawdź akumulator. Użyć smaru. Krok jeden. Zdejmij osłonę kolumny kierownicy. Krok dwa. Zlokalizuj moduł zapłonowy. Krok trzy. Odłącz połączenia elektryczne. Krok cztery. Odkręć śruby mocujące. Krok pięć. Wyjmij moduł zapłonowy. Krok sześć. Wyjęcie kluczyka niezależnie od sytuacji, w jakiej znalazłeś się ze swoim samochodem. Ważne jest, abyś wiedział, co zrobić, aby rozwiązać problem. Na przykład utknięcie kluczyka w wyłączniku zapłonu może być problemem, o który niewiele osób dba we właściwy sposób, ale jeśli nie postąpisz właściwie, może to prowadzić do coraz poważniejszych problemów. W większości nowoczesnych samochodów wyłącznik zapłonu jest odpowiedzialny za blokowanie zapłonu i odczytywanie spersonalizowanego kodu antykradzieżowego przesyłanego z kluczyka. Po włożeniu kluczyka do stacyjki następuje uruchomienie samochodu, ale mogą zdarzyć się rzadkie sytuacje, w których trudno będzie przekręcić kluczyk lub nawet go wyjąć. Co zwykle jest tego przyczyną i jak ją usunąć bez uszkadzania czegokolwiek. jeden. Zgięty lub zużyty kluczyk. Kluczyk w złym stanie może spowodować jego zablokowanie lub brak możliwości przekręcenia. Gdy kluczyk samochodowy był używany przez kilka lat, może zacząć się wyginać lub zużywać. Dzieje się tak, gdy przekręcasz kluczyk zbyt długo lub mocno wciskasz go do stacyjki przed przekręceniem. Gdy kluczyki ulegną wygięciu, nie będą już prawidłowo ustawione w cylindrze stacyjki, a zatem nie będą się obracać. dwa. Zablokowana kierownica. Samochody mają system blokowania, który jest aktywowany za każdym razem, gdy kluczyk jest wyjmowany ze stacyjki. Czasami kluczyk może się nie przekręcić, jeśli kierownica jest zablokowana. trzy. Zacięty cylinder zapłonu. Kluczyki samochodowe często wypełniają się kłaczkami i innymi materiałami. Umieszczenie kluczyka samochodowego we wkładce zapłonowej wraz z tymi przedmiotami może spowodować wypełnienie wkładki zanieczyszczeniami. Po pewnym czasie nagromadzenie się zanieczyszczeń w otworze kluczyka może spowodować problemy przy próbie przekręcenia lub wyjęcia kluczyka. cztery. Nieprawidłowo ustawiona przekładnia. Jeśli bieg cylindra zapłonowego jest ustawiony na coś innego, to wyjaśniałoby, dlaczego nie można przekręcić kluczyka. Jeśli jednak dźwignia zmiany biegów znajduje się w położeniu postojowym lub neutralnym, spróbuj lekko poruszyć dźwignią, a następnie spróbuj ponownie. Dlatego jeśli kluczyk samochodowy utknął w przełączniku, powinieneś wiedzieć, jak go wyjąć bez uszkadzania innych przedmiotów. Oto jak wyjąć zablokowany kluczyk z przełącznika samochodu. jeden. Ładowanie akumulatora samochodowego. Częstym problemem, gdy kluczyk utknął w przełączniku, jest rozładowany akumulator samochodowy lub jego niskie napięcie. Naładuj akumulator pojazdu przez jakiś czas za pomocą ładowarki, aby sprawdzić, czy jest to problem niskiego napięcia. Niskie napięcie może spowodować, że blokada zapłonu nie zwolni kluczyka. Możesz także wziąć przewody rozruchowe z innego samochodu, jeśli się spieszysz i czujesz się komfortowo. dwa. Dźwignia zmiany biegów nie znajduje się w położeniu parkowania. Jeśli masz samochód z automatyczną skrzynią biegów, prawdopodobnie musisz mieć dźwignię zmiany biegów w pozycji parkowania, aby wyjąć kluczyk z przełącznika. Może to być również spowodowane wadliwym przełącznikiem dźwigni zmiany biegów w dźwigni zmiany biegów, w którym pojazd myśli, że dźwignia zmiany biegów znajduje się w innym położeniu niż w rzeczywistości, próbując przekręcić stacyjkę o jeden krok do tyłu i wyjąć kluczyk. trzy. Odblokowanie kierownicy. Wiele samochodów posiada funkcję blokady kierownicy. Funkcja ta może uniemożliwić przekręcenie stacyjki o jeden stopień do tyłu w celu wyjęcia kluczyka. Przekręć kluczyk z powrotem do stacyjki, porusz kierownicą, a następnie spróbuj ponownie wyjąć kluczyk. Można również spróbować poruszać kierownicą w przód i w tył, próbując wyjąć kluczyk. cztery.
Smarowanie przełącznika. Jeśli masz w pobliżu jakiś rodzaj smaru w sprayu, możesz spróbować nasmarować blokadę. Często, jeśli kluczyk lub blokada zapłonu są zużyte, wystarczające może być rozpylenie oleju do blokady zapłonu. Może to być dość trudne, ponieważ kluczyk blokuje drogę, ale dzięki butelce z rozpylaczem z rurką jest to możliwe. Przed próbą ręcznego wyjęcia kluczyka należy wykonać poniższe czynności, aby sprawdzić, czy kluczyk można wyjąć bez otwierania modułu zapłonu. Sprawdź dźwignię zmiany biegów przed podjęciem jakichkolwiek dalszych działań. Upewnij się, że samochód jest w pozycji postojowej lub neutralnej. Jeśli samochód jest na biegu, może to uniemożliwić wyjęcie kluczyka ze stacyjki. Obrócić kierownicę. Czasami kluczyk może utknąć w stacyjce, ponieważ kierownica jest zablokowana. Spróbuj obrócić kierownicę do przodu i do tyłu, delikatnie poruszając kluczykiem. Może to pomóc odblokować blokadę i umożliwić wyjęcie kluczyka. Sprawdź akumulator. Jeśli akumulator w samochodzie jest rozładowany lub rozładowany, może to uniemożliwić wyjęcie kluczyka ze stacyjki. Spróbuj uruchomić samochód lub naładować akumulator, aby sprawdzić, czy to rozwiąże problem. Użyć smaru. Jeśli kluczyk nadal tkwi w stacyjce po wykonaniu powyższych czynności, spróbuj użyć smaru, takiego jak W D czterdzieści. Rozpyl niewielką ilość smaru w dziurce od kluczyka i delikatnie poruszaj kluczykiem, aby sprawdzić, czy to pomoże go uwolnić. Inne wskazówki dotyczące usuwania zablokowanego kluczyka. Krok jeden. Zdejmij osłonę kolumny kierownicy. Następnie zdejmij osłonę kolumny kierownicy. Zapewni to dostęp do modułu zapłonowego. Za pomocą śrubokręta odkręć śruby lub klipsy mocujące pokrywę. Ostrożnie zdejmij pokrywę i odłóż ją na bok. Krok dwa. Zlokalizuj moduł zapłonowy. Po zdjęciu osłony kolumny kierownicy zlokalizuj moduł zapłonowy. Zwykle znajduje się on w pobliżu kierownicy i jest podłączony do cylindra zapłonowego. Krok trzy. Odłącz połączenia elektryczne. Przed wymontowaniem modułu zapłonowego należy odłączyć wszystkie podłączone do niego połączenia elektryczne. Może to obejmować przewody lub wtyczki podłączone do modułu. Użyj śrubokręta lub szczypiec, aby ostrożnie odłączyć te połączenia. Krok cztery. Odkręć śruby mocujące. Po odłączeniu wszystkich połączeń elektrycznych zlokalizuj śruby mocujące, które utrzymują moduł zapłonowy na miejscu. Za pomocą śrubokręta ostrożnie wykręć te śruby. Przechowuj je w bezpiecznym miejscu do późniejszego wykorzystania. Krok pięć. Wyjmij moduł zapłonowy. Po usunięciu wszystkich połączeń elektrycznych i śrub montażowych ostrożnie wyjmij moduł zapłonowy z obudowy. Zachowaj ostrożność, aby nie uszkodzić otaczających elementów. Krok sześć.
Wyjęcie kluczyka. Po wyjęciu modułu zapłonowego powinien być możliwy dostęp do kluczyka. Ostrożnie wyjmij kluczyk z cylindra zapłonu. Sprawdź, co spowodowało zablokowanie kluczyka. Jeśli nie jesteś pewien, czy możesz to zrobić, nadszedł czas, aby poszukać profesjonalnej pomocy. Mechanik lub ślusarz może pomóc zdiagnozować i naprawić problem. Może być konieczna wymiana cylindra zapłonowego lub innych komponentów w celu rozwiązania problemu. Możesz być zainteresowany, ślusarz samochodowy w pobliżu mojej lokalizacji, gdzie skopiować kluczyki. Jak uzyskać duplikat kluczyka, jeśli zgubisz kluczyk do samochodu? Kluczyki samochodowe. Jakie są rodzaje i jak je wymienić? Co powinienem zrobić, jeśli zgubię kluczyk do samochodu? Czy można otworzyć samochód kluczykiem od innego samochodu? Najdziwniejsze kluczyki samochodowe wszechczasów.